Światowe Dni Młodzieży to jest wielki trud organizacyjny i pod tym hasłem Cyrenejczycy rozumiemy tych wszystkich młodych ludzi oraz te wszystkie instytucje, firmy, podmioty gospodarcze, duszpasterskie, kościelne i świeckie, które chcą włączyć się w ten trud przygotowań Światowego Dnia Młodzieży.
Ogłoszono dwa konkursy na hymn i logo Światowych Dni Młodych. Konkurs na hymn jeszcze trwa do trzydziestego pierwszego maja, natomiast konkurs na logo Światowych Dni Młodych już się właśnie zakończył. Mogę już dzisiaj powiedzieć, że podać pełną liczbę zgłoszonych prac. Napłynęło ich dokładnie dwieście dwadzieścia trzy. Jury powołane do wyłonienia najlepszych prac wybrało cztery propozycje, które teraz zostaną zaprezentowane Papieskiej Radzie do Spraw Świeckich i po konsultacjach z Papieską Radą będziemy mogli być może już po tym najbliższym spotkaniu w Rzymie zaprezentować logo, logo Światowych Dni Młodych.
Projekt Bilet dla Brata – Dzieło pomocy pielgrzymom ze Wschodu to projekt wyjątkowy w historii przygotowań do Światowych Dni Młodzieży i projekt, który ma takie dwa bardzo ważne wymiary. Pierwszy wymiar to jest wymiar materialny, który polega na tym, że projekt ma na celu dofinansowanie udziału w Światowych Dniach Młodzieży pielgrzymów z trzynastu krajów na wschodzie. Te kraje to Armenia, Azerbejdżan, Białoruś, Gruzja, Kazachstan, Kirgistan, Litwa, Mołdawia, Rosja, Tadżykistan, Turkmenistan, Ukraina, Uzbekistan. Więc kraje Europy Wschodniej, kraje Zakaukazia, kraje dawnego bloku sowieckiego. Drugim wymiarem bardzo ważnym biletu dla brata jest możliwość zaangażowania w te przygotowania, które będą trwały w Polsce, osób, które być może nie zaangażowałyby się w inny sposób. To znaczy tych grup, które nie są bezpośrednio jakby kojarzone z uczestnikami, osób starszych, dzieci, może także tych osób, które nie są w stanie zaangażować się od strony materialnej w pomoc organizacyjną, ale są w stanie poświęcić swój czas, czy też podzielić się swoimi inicjatywami na potrzeby przygotowania, jak najlepszego przygotowania Światowych Dni Młodzieży, które będą miały miejsce w, na terenie całej Polski w dwa tysiące szesnastym roku. W takim wymiarze materialnym zachęcamy do wspólnego budowania budżetu, z którego będziemy mogli zasilać pielgrzymów starających się o przyjazd, grupy pielgrzymów starających się o przyjazd na Światowe Dni Młodzieży tutaj w Polsce. Jak będziemy to robić? Poprzez szereg akcji charytatywnych. Taką pierwszą piękną i wyjątkową akcją, od której rozpoczynamy naszej, naszą działalność, jest oferta specjalnych cegiełek kanonizacyjnych przygotowanych dzięki ogromnemu wsparciu pana Roberta i pani, pani Beaty Jansonów.
Jest to pierwszy taki projekt do tekstów Karola Wojtyły, gdzie muzyka jest dedykowana dla różnych osób. Muzyka która łączy ze sobą różne style, bo różne style pojawiają się na tej płycie. Wiersze, które żeśmy wybierali wraz z mężem, mówią o wielkich wartościach, które dotyczą wszystkich ludzi, bez względu na to, czy wierzą w Boga, czy nie wierzą, ale dla nas wszystkich.
Ta poezja była mi dana. Ja po prostu musiałem napisać muzykę, chociaż wcześniej tylko o tym marzyłem, ponieważ beatyfikacja o, troszeczkę mm, była przespana przez polskich artystów. Nikt się nie odważył podczas beatyfikacji e, tak poważniej e, urzeczywistnić to święto od strony muzycznej, e, od strony artystycznej. Artyści w Polsce gdzieś jak gdyby to święto przespali. E, postanowiłem, że kanonizacja już tak nie może przebiegać.
Ja chcę podziękować panu Robertowi i pani Beacie za to, że na jesieni trafili do nas tutaj, do Krajowego Biura Światowych Dni Młodzieży razem z księdzem Andrzejem Sochalem i zaproponowali współpracę, żeby no właśnie pochylić się nad tymi utworami, przygotować taki produkt. I ponieważ wtedy również pani Dorota już nam prezentowała od września pomysł na bilet dla brata, to żeśmy ożenili jedno z drugim i, i Sony Music, które wyprodukowało tę płytę, także podjęło tę współpracę. I dzisiaj właśnie ta płyta Miłość mi wszystko wyjaśniła jest pierwszym takim oficjalnym produktem biletu dla brata, z którego dochód jest także przeznaczony na dzieło pomocy młodzieży ze wschodu. Tę płytę można nabywać w polskich diecezjach. My naszymi kościelnymi kanałami już czterdzieści kilka tysięcy egzemplarzy tej płyty przekazaliśmy do parafii różnych w Polsce, a także będzie ona dostępna oczywiście przez kanały dystrybucyjne Sony Music, czyli przez Empiki i różnego rodzaju księgarnie i również pewna część dochodu z płyty nabywanej w tych publicznych miejscach także zasili budżet biletu dla brata, za co bardzo, bardzo wszystkim dziękujemy i przyjmujemy Państwa Johnsonów do grona S D M-owych Cyrenejczyków.